Dzisiaj Gedeon słyszy, że Bóg jest z wami, Bóg jest z tobą. I wtedy Gedeon oczywiście ma dylemat, ponieważ rozjeżdża mu się poznanie świata z deklaracją anioła. Skoro Bóg jest z nami, to dlaczego takie rzeczy się dzieją w naszym życiu? Nie. Ale trzeba powiedzieć tak, że takie dylematy poznawcze miało bardzo wiele osób w Biblii. Matka Najświętsza z jednej strony miała poparcie Pana Boga, Pan z Tobą, raduj się Maryjo i tak dalej, zostaniesz matką Syna Bożego. No ale kiedy odszedł anioł, to był dylemat, co to wszystko oznacza. Zachariasz, ojciec Jana Chrzciciela, dostał deklarację, że oto jego żona Elżbieta pocznie syna, ale w jego głowie rodziło się to pytanie, w jaki sposób? Przecież, no właśnie, taki dylemat poznawczy. Z jednej strony rozjeżdża się rzeczywistość, z drugiej strony Boża deklaracja, że będzie poparcie. I właśnie w takim momencie, kiedy mamy takie rozdwojenie narracji, kiedy z jednej strony Pan Bóg z kart Pisma Świętego zapewnia nas, że będzie się nami opiekował, że nam towarzyszy, a z drugiej strony widzimy nasze życie i to życie jakby w ogóle nie skleja się z tą deklaracją Pana Boga, wtedy potrzebny jest taki moment deklaracji wiary, ponieważ Pan Bóg zaczyna działać wtedy, kiedy my wejdziemy w sytuację niepewną, w sytuację nie do końca sprawdzoną, w sytuację, w której jeszcze nie ma jakiegokolwiek potwierdzenia Jego działania. I wtedy widzimy, że Pan Bóg zaczyna działać i wtedy widzimy, że zmienia się rzeczywistość. Tak było też w przypadku Gedeona.